Już ośmiesza. Cześć, witam Was na kanale Bartkano. Słuchajcie, ostatnio byłem kilka razy na rybach, nic ciekawego się nie wydarzyło, więc stwierdziłem, że nagram dzisiejszy odcinek yy, poświęcony tematyce złów i wypuść rybę w jak najlepszej kondycji. Żeby to zrobić, trzeba przede wszystkim, ja uważam, stosować haki bezzadziorowe. I dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, dlaczego ja tak uważam. Piszcie w komentarzach, czy sądzicie podobnie, czy co tam w ogóle sądzicie na ten temat. Pierwszą ważną rzeczą przy stosowaniu haków bezzadziorowych jest to, że wydaje mi się, że trzymają lepiej tą rybę. Mocniej się wbijają te haki i przede wszystkim nie kaleczą tej ryby. Nie kaleczą jej. Miałem sytuację, kiedy na przykład szczupak wziął mi, wbił się praktycznie w skrzela kotwicą, która była pozbawiona zadziorów. Ryba trafiła w bardzo dobrej kondycji do wody. Jeżeli miałbym tam haki zadziorowe w tym momencie, no z rybą by było naprawdę słabo. Yy, więc stosując zasadę złów i wypuść, uważam, że ważne jest stosować haki bezzadziorowe. Yy, kolejną ważną rzeczą jest to, że stosując haki bez zadziorów, nasze ubrania pozostają takie w stanie, jakie przyszły na ryby. Stosując haki z zadziorem, często zdarza się, że jednak wbijecie sobie tą kotwicę w ubrania, potem jest to ciężko wyciągnąć, z reguły zostaje ślad na tych ciuchach, tak? Następną istotną rzeczą jest to, że na przykład jeżeli wbijemy sobie taką kotwicę, czy haczyk bez zadziora, wyciągamy to w parę sekund. Jeżeli mamy zadzior, musimy wykonać sobie operację nad wodą. Warto oczywiście zaopatrzyć się w oryginalne haki bez zadziorów, natomiast jeżeli mamy już kotwicę z zadziorami, to można śmiało taki zadzior usunąć. Potrzebujemy do tego tylko i wyłącznie kleszczy. Łapiemy sobie kleszczami zadzior. Tu akurat już mam pozbytek tych zadziorów, ale mniej więcej ściskamy mocno, przekręcamy kilka razy i tego zadzioru już nie ma. Teraz to już jest kotwiczka bez zadziorów. Tak samo można zrobić z hakami bezzadziorowymi. Ja stosuję haki z dosyć szerokim kolankiem, które trzymają mi fajnie ryby. Szczególnie przy nimfach. Haki bezzadziorowe używają również karpiarze. Zobaczcie, jakie piękne okazy wyciągają. Na bardziej moim zdaniem toporne wędki niż nasze spinningowe czy muchowe. Także nie ma co się obawiać do tego, że zwiększy nam się ilość ryb, które będą nam spadać podczas holu. Ja uważam wręcz przeciwnie. Zobaczcie teraz krótki materiał filmowy, gdzie po złapaniu ryby na muchę główną, mucha skoczek zapięła mi się o roślinę. Ryba, mimo tego, że chciałem, żeby spadła, bo Koło tej ryby stał taki dosyć fajny, gruby kaban. No to nie chciała się spiąć, nie? I to jest właśnie sytuacja, gdzie hak bezzadziorowy nawet na luźnej żyłce trzyma tą rybę.
Jak go wyciągnąć, to będzie bez... Ale wziął, bo tam jest drugi taki dwa razy większy. Zrywaj mi to, kurde, bo się zaczepiło. Kurde, tam taki kaban siedzi. Nie chcę ich spuścić. Jest źle. Spoko. Woda, kurde. To pas tam będzie. Chodź tu. Taki potok dosyć ładny.
Dzisiaj trochę krótko. Mam nadzieję, że chociaż kilka osób zachęciłem do stosowania haków bezzadziorowych. Subskrybujcie, lajkujcie i zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Do zobaczenia wkrótce. Nara.